Siema. Potrzebowałam jakiejś gierki na szybko, której nie będę musiała za bardzo montować, chociaż nie wiem, jak wyjdzie końcowo z montażem, tego może jednak zmontuję, może nie, zobaczymy. I padło na Lola i ja w Lola, ja Lola się praktycznie nie tykam. Bardzo rzadko, chociaż ostatnio częściej faktycznie, ale generalnie bardzo rzadko. Więc proszę nie krzyczeć na mnie w komentarzach, że robię coś nie tak. I tak, <laughs> i tak nie wyciągnę pewnie wniosków. Hmm. Spróbowałabym teraz jakąś postać, którą jeszcze nie grałam. Tak, chcę sobie tak przetestować postacie. Mam nadzieję, że wszystko się dobrze nagrywa. Kajsa. Jeszcze Kajsą nie grałam. Ostatnio testuję po kolei różne postacie. No to wezmę to.
Trzymaj się mnie, a przeżyjemy.
Byłam ciekawa, czemu <laughs> wszyscy stoją, ale dobra. Czyli
Witaj w Summoner's Rift.
tu jest ktoś.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Jesteś ofiarą.
Dobra, nie, ta wieża mnie zaraz zabije. O, dobiła mnie. Dobra. Nieważne. Nie mówię, ja się Lola tak rzadko tykam.
Pojawiły się stwory.
Pomioty pustki mogą zabić cię na tysiąc sposobów.
Ostatnio było częściej na live'ach.
Tylko upodabniając się do nich można przeżyć.
Sojusznik pokonany.
Zaraz zobaczę, co tam sobie wzięłam w sumie.
Zabijam, żeby oni nie umarli.
Sojusznik pokonany.
Gruba skóra zawsze wygrywa.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Zostałam do tego stworzona. Ucz się ode mnie.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Chyba jednak będę musiała montować, bo praktycznie nie gadam. Nie wiem, przepraszam. Nie ma za bardzo co komentować, wszystko widzicie.
Jarzmo strachu jest ogromnym ciężarem. Łowcy muszą być zwinni i stąpać delikatnie.
W sumie o wszystkim można by tak powiedzieć.
Zobaczmy, z jakiej gliny cię ulepiono.
Przeciwnik pokonany.
A może być, że ostatecznie w ogóle nie dam siebie, bo ja się teraz nagrywam jak coś. A ostatecznie może być tak, że dam tylko głos. Chyba jednak trzeba będzie montować.
Przeciwnik pokonany.
Właśnie dlatego przetrwałam. Teraz już lepiej.
Egzekucja.
Coś dzisiaj jestem nie za bardzo w ogóle.
W pustce nie miałam nikogo.
Jak na co dzień nie potrafię grać, tak dzisiaj.
Byłam wyspą.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
A myślę, że <laughs> myślę, że taki dzień dzisiaj jestem w ogóle.
Te ludzie są wszędzie i wszyscy są. Rzeczy, które dźwigamy, powinny nas uskrzydlać, a nie przytłaczać. Wspomnienia, nadzieja i miłość to najlżejsze potrzeby.
Sojusznik pokonany.
Polowanie nieco przywiodło, ale te owoce nie zatrzymują. Ta skóra żyje na mnie i poluje ze mną.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik jest legendą.
Nie, ona mnie bierze na hita.
Sojusznik pokonany.
Jest na dziesiątce, kiedy ja...
Przeciwnik jest legendą.
A nie, to są chyba śmierci? Zaraz się przekonam. Jestem na siódemce teraz.
Pomioty pustki mogą zabić cię na tysiąc sposobów. Tylko upodabniając się do nich można przeżyć.
Ja bym poszła chyba na prawo, bo tam się ewidentnie nie powodzi. Więc pójdę teraz zobaczyć tutaj.
W pustce nie miałam nikogo. Byłam wyrzutkiem, skazanym na zgubę. Tutaj ludzie są wszędzie i wszyscy są moi.
Tam i tak w dwójkę idą.
Nie poddam się!
Zniszczono twoją wieżę. Koniec serii.
Bij i wiej!
Koniec serii. Sojusznik pokonany.
Chyba powinnam wracać na środek.
Spustoszenie. Dwa trupy.
Kajsa, zapamiętaj to imię.
Nakarm bestię lub stań się jej posiłkiem.
Zapatrzyłam się w nagrywanie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Koniec serii. Zostałeś pokonany.
Słabo, słabiutko.
Sojusznik pokonany.
Widzę, że część martwa.
Koniec serii.
Ja idę na prawo.
Pustka nie jest miejscem, jest mocą, która pragnie pożreć wszystko, co żyje.
Tu się gorzej dzieje niż na środku.
Przeciwnik pokonany.
Oj, kurde! Co się z myszką dzieje?
Łatwy z ciebie cel.
Sojusznik pokonany.
Z myszką mi się źle zadziało. Nie wiem jeszcze nawet, co jest pod Q.
Zostałeś pokonany. Przeciwnik pokonany.
Znalazłam twoją słabość.
Znowu klikam R T.
Sojusznik pokonany.
Gdzie ja jestem w ogóle?
Zniszczono twoją wieżę.
Tutaj.
Trzy trupy w drużynie przeciwnej. Quadra kill w drużynie przeciwnej. Unicestwienie. Zniszczono twój inhibitor. Przeciwnik dominuje.
No i tyle by było.
Porażka.
Ta. Nie zaproszę do subskrypcji po więcej Lola, bo wątpię, abym nagrywała więcej Lola, chyba że znowu będzie masakra z filmami. Ale tak czy siak polecam zasubskrybować. Widzimy się niedługo, cześć, na razie.